Ostateczna mm, forma tej poprawki to będzie zmniejszenie, czyli tak naprawdę usunięcie zadania koncepcji śródmiejskiej ulicy obwodowej, czyli tą, którą wczoraj zaproponował burmistrz w kwocie stu tysięcy i po pięćdziesiąt tysięcy z działu siedemset pięćdziesiąt i dziewięćset z wydatków związanych z realizacją zadań statutowych jednostek budżetowych, czyli z promocji z zieleni po pięćdziesiąt tysięcy. Czyli w sumie daje to dwieście tysięcy, czyli taka jaka była ostateczna kompromisowa forma, y, którą zaproponowałem na komisji, stworzenie rezerwy celowej na uaktualnienie dokumentacji projektowej lub e, projektu technicznego czwartego etapu obwodnicy Wadowic, drogi łączącej rondo generała Leopolda Okulickiego z D K dwadzieścia osiem południowo-wschodnia obwodnica miasta. Szanowni Państwo, na pewno macie świadomość, e, że ta obwodnica jest i powinna być e, strategicznym, najważniejszą strategiczną inwestycją kadencji dwa tysiące czternasty dwa tysiące osiemnasty. Rozwiązuje ona wiele problemów na wielu płaszczyznach, chociażby zdrowie mieszkańców. Ja tylko przypomnę kilka zdarzeń drogowych, które miały miejsce na ulicy Zegadłowicza na wysokości, mniej więcej na wysokości Lidla na ulicy Zegadłowicza. dwa tysiące ósmy rok, potrącenie gimnazjalistów, dwa tysiące trzynasty, potrącenie mężczyzny i kobiety, dwa tysiące czternasty, potrącona staruszka. To jest tylko kilka przykładów takich najbardziej y, znanych. E, wprowadzenie drogi obwodowej odciąży oczywista, myślę, dla wszystkich sprawa, e, ulicy Zegadłowicza i ulicę mm, doktora Putka. Rozwiąże również problemy komunikacyjne, czyli nieustanne korki w tamtych okolicach, e, nasilające się w sposób horrendalny e, w okresach świątecznych, noworocznych. E, może zacytuję jedną z wypowiedzi internautów e, a propos, a propos tej drogi. Widok porażający jak na dwudziesty pierwszy wiek. W środku osiedla Kopernika, w korku rozciągającym się aż po Lidl, piętnaście tirów, w tym trzy ciągniki siodłowe wyładowane belami drewna na wysokości pierwszego piętra. To jest teraz widok ulicy doktora Putka bardzo często. Dodatkowo coś, na co zwracali mi mieszkań-, uwagę mieszkańcy mojego rodzimego osiedla, osiedla, na którym mieszkam, osiedla Kopernika, bloków, które przylegają do ulicy Putka. Kiedy przejeżdżają choćby w nocy, kiedy nie ma tych korków tiry, to się trzęsie cały blok. Ludzie, którzy e, idą do pracy rano, budzą się, bo im się dom trzęsie. To miejcie tego, szanowni państwo, świadomość, podnosząc rękę za bądź przeciw tej poprawce.
To, to zróbmy. Jasne, że to trzeba zrobić, ale nie kosztem wydatków, innych wydatków budżetowych, bo te przecież zadania są wszystkie już zaplanowane. One, nad nimi pracowaliśmy od trzydziestego września. Projekt był w Państwa rękach od piętnastego listopada. Państwo nic w tej sprawie nie zgłaszaliście. Były rozmowy, były rozmowy na komisji, też nie zgłaszaliście takiej propozycji. A te propozycje, które zostały zgłoszone, nie zostały przez komisję przyjęte. Wobec tego przecież zobaczcie sobie, jaka jest opinia o budżecie.
Komisja zaopiniowała pozytywnie projekt budżetu. Bez wniosku. Jakim prawem pojawiają się teraz jakieś wnioski? Z czego to, z czego to, no nie, pojawiają się poprawki. Jakim prawem te poprawki się pojawiają? Przecież to jest jawne złamanie procedury, która obowiązuje pracy Rady Miejskiej.
Rękę w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście osób jest za. Kto jest przeciwny? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć osób jest przeciwnych. Kto się wstrzymał? Jeden, dwie, dwie osoby się wstrzymały. Czyli sześć, jedenaście to jedna osoba gdzieś jakby nie głosowała. Proszę, wszyscy?
To trzeba powtórzyć głosowanie.
jedenaście było za. Proszę bardzo, kto jest przeciwny? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak?
siedem, osiem.
Siedem, osiem, o przepraszam bardzo. Bardzo panie przepraszam. Teraz się zgadza, bardzo przepraszam. A kto się wstrzymał? Raz, dwa, dwie osoby. Teraz pasuje? Dziękuję bardzo. Budżet głosuje się na Radzie Miejskiej. Nikt nie, nie, nie zabroni radnemu składać wniosku, żeby nie były przegłosowane. I to mówi ustawa. Jednoznacznie. A to, że ten prawnik mówi tak, albo tak, to jest inaczej. Proszę bardzo, pan Janas chciał zabrać głos i pan Malik. Pan Janas i pan Malik chciał.
No ja proszę o y, kontynuowanie głosowania z prostego względu. Procedura uchwalania, y, y, uchwalania uchwał w Radzie Miejskiej jest taka. Jest głosowanie, zgłoszenie poprawek, głosowanie nad poprawkami. Następnie przy, jest przyjęty tekst e, z poprawkami, nad nim się głosuje. Radni, którzy się nie zgadzają na tekst ostateczny projektu budżetu, głosują przeciw, a radni, którzy e, popierają ten tekst poprawki budżetu z poprawkami, głosują za. Prosta sprawa.
Panie Przewodniczący, w kwestii formalnej. Procedura pracy nad budżetem Rady Miejskiej jest następująca. Radni głosują projekt budżetu lub za lub przeciw. Projekt budżetu wypływa do burmistrza miasta od komisji wraz z wnioskami na pięć dni przed. Przekazuje go przewodniczący. Państwo nie mieliście prawa głosować żadnych poprawek.